Witam was, tutaj z tej strony wasz Case i...
Tor.
E, Kaczor, mów trochę głośniej.
Ja.
E, jak widzicie, zabiliśmy Flesza po tej oazie z tyłu i różowej tęczy.
Uhu.
E, mój stan ekwipunku wygląda w ten sposób, a dokładniej E Q. Um, co tu mogę dodać? Jak rozbudowaliśmy się może? E, to, do tego zaraz...
Dosyć, do, do, dosyć dużo zbudowaliśmy oczywiście.
E, jak widzicie, powiększyliśmy lekko magazyn. Jeszcze nie jest skończony zupełnie, ale... No, chęci się liczą. Mamy wszyst-, mamy wszystkie N P C-ty.
E, wszystkie N P C-ty. Mamy naszego goblinka, mechanika,
E,
arms dealera.
jak widzicie, gra, graliśmy troszeczkę poza, e, po zabiciu Flesza, a tu wam się teraz pokażę, jak go ubiliśmy i ile razy. O.
Ej, wiesz, że ja teraz tą ścianę w ogóle?
A ja w ogóle... Zaraz dednie.
Nie,
Co? No dobra, jak widzieliście, ubiliśmy go trzy razy. E, z powodu, że po prostu kampiłem specjalnie na pełną broń. Tada! Laser gun. E, jest bardzo <laughs> zajebistą bronią wobec mnie i bardzo chciałem go wydropić. Niestety ulepszenie tej broni kosztuje majątek. Majątek dosłownie.
A ile?
pięćdziesiąt złota.
O, ile?
A więc muszę się zadowolić na razie tym mieczem, który sobie zrobiłem. Haha, i jeszcze trochę zbroi, jak widzieliście. Na dzisiaj mam plan e, zrobić to samo, co po drugiej stronie, czyli taki tunelik, bo Kaczorowi się nie chciało.
O nie.
Standardowo. E, ten tunelik jest nie bez powodu, bo to jest jednocześnie e, mob grinder, mob spawn, no mob grinder, jak i obrona naszego domku. Czyli mm, mam, mamy w domu dźwignię, do której prowadzą tutaj kable. Niestety chyba nic.
A ja ją włączyłem teraz. No, włączyłem ją.
E, mamy tutaj kable przechodzące do dźwigni i kiedy po, podłączamy, o, włączamy to, to znika.
Zaraz zobaczycie.
O, właśnie Kaczor idzie zademonstrować. To znika. Tu będzie lawa, jedna warstwa tylko i będziemy zbierać monety. E, to jest misa z niebieskiej cegły z dungeona, czyli antywybuchowa. Jak widzicie, liście zniknęło. Możesz wyłączyć. E, nie, raczej nie, wyłącz, wyłącz.
Dobra.
Żeby tam wpadały na wszelki. E, to jest wszystko dla bezpieczeństwa. No i
Jeszcze tam lawą oczywiście wylejemy, żeby nie było.
tak. E, I dlaczego to, dlaczego, dlaczego to jest z białej, e, kurczę, z niebieskiej cegły z dungeona e, i żeby była antywybuchowa? No to z tego powodu, że w nowej Terrarii dochodzi taki mob specyficzny, którego nie lubię i wysadzać wszystko w mak.
O tych pochodniach ci mówiłem.
Mhm. A więc musimy zadbać o swoje bezpieczeństwo. E, pierwszą fazą...
O tych pochodniach ci mówiłem, co te, te zielone, co można w wodzie stawiać.
Co?
O tych pochodniach ci mówiłem, co teraz trzymam, co można w wodzie stawiać.
Mhm.
Curious Torch.
Poczekajcie, myślę, jakby to będzie wyglądało.
Trochę beznadziejnie oczywiście, że nam się... E, e, że nam się, że, że, że nam się od razu zrespiło obok domku The Hello.
No niestety nam się zrespił tutaj biom The Hello, ale nie będziemy płakać.
Chociaż to jest też dobre, bo możemy farm, farmować na tym, na Pixie.
Mhm. Jak widzicie, muszę tutaj niestety wykopać.
Ja sobie powykopuję Stone'a.
Eee, z tego powodu, że po prostu, no, byłoby nierówno. Ja już widzę, że jest bardzo nierówno. I myślę teraz, jakby to poprawić.
Od razu też przepraszam za to, że może mi wyć komputer, ponieważ zmieniłem opcję zasilania, żeby szybciej Terraria działała.
E, tak, zmienię sobie opcję zasilania. Niestety Terraria ma większe wymagania na niektórych komputerach. Hmm. Ha. To będzie niemożliwe, Kaczor.
Ten tunel?
Ta.
No i dlatego nie chciałem się za to brać, bo byś na mnie wariat.
Muszę go, muszę go zro- <laughs> muszę go zrobić trochę inaczej.
Jak to zwykle.
Okej, skończyłem. E, Kaczor coś tam robił, co ty robiłeś? Aha, Kaczora nie ma. Nie jest.
Nie.
E, Kaczor robił... E, Kaczor... E, musisz, musisz pisać chyba, bo musiałem przyciszyć. <clears throat> E, dobra, Kaczora będziecie lepiej słyszeć. E, dobra. Mamy, te, mamy teraz jakby zamiar zabić Destroyera, tylko że musimy znaleźć Soul of Light i Soul of Light. <clears throat> Musimy zatem... Zatem, zatem, zatem poszukać dusz.
To jest trochę do dupy.
No, Kaczor mówi, że do dupy. No, ma rację. Jest do dupy, a więc idziemy szukać. To wam chyba też przyspieszę, z tego powodu, że chcę, żebyście bossa widzieli, jak ubijamy normalnie, czy na odwrót? Hmm, chyba na odwrót, będzie ciekawsze tak. Dobra, to chodź, idziemy, Kaczor.
Już chwilę. Dokończę.
Tylko nie wiem, gdzie ich dokładnie szukać, wiesz? Ha. W jas- pewnie w jaskiniach będą.
Czego?
Zamknij za sobą bramę.
Mhm. Zobaczymy, gdzie mogę ich spotkać. Pewnie trochę nisko. Dobra, sprawdzimy tutaj. Może trafię, może nie. Nic póki co nie widzę. Może być kiepsko.
Ja tepam się do domku i za chwilę będę.
A bo ja wiem. Do telefonu nie wisiały żadne. No nie. No to ty musiałeś się wieszać. Mama, nie. Jak nie wkładałeś, to nie ma. Wybaczcie. Eee, chyba znalazłem trop, można powiedzieć. E. Tylko nie wypadają dusze. To jest straszna wada. E. Chwila, moment. Nie torczem. O, jest, dobra. Nie, dobry trop. Przy okazji sobie wykopiemy. Chyba nie ma się mi nic za złe, nie? Kaczor jesteś? Kaczora standardowo nie ma. Gdzieś poszedł. Eee, hmm. Z tego co wiem, to chyba musimy mieć sześć tych dusz i Soul of Light. Bo to są Soul of Light, tak? Soul of Light te są, aha. A mi się skojarzyło, że tamte. No to trochę kicha. To trzymałem was Niewiedzy, można tak powiedzieć? Nie wiem. Kiepsko, kiepsko. Dusze nie dropią tak, jakbym chciał. No, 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 no. I... Hmm. Mam takie nieprzeciętnie... Mm, taki zmysł może raczej, że chyba raczej dzisiaj nie wydropię tych dusz. A jak już nawet wydropię, no to będzie mało czasu na bossa, więc może dzisiaj będzie taki odcinek, bo ja wiem, poglądowy, przygodowy. Chodzicie, w końcu jest nowy świat, więc można ponagrywać. E, poczekajcie chwilę, zobaczę, ile nagrywam. No, tak jak myślałem, nie za ciekawa sytuacja, dwadzieścia cztery minuty już nagrywam. A więc, no, ludzie, uświadomcie sobie, że ja nie wyrobię się, ale mam za to inną wiadomość. Postaram się na następny odcinek um, zbierać duszyczki sobie z kaczorem, no i sobie zawalczymy z Wosikiem. Zostaw mnie, gnoju. Tak działa w ogóle mój mechanizm. E, klikając tak, wyło- wyłączony, włączony. Teraz jest wyłączony, więc e, tam są wszystko za zasilone dobrze. Tylko tutaj oczywiście... Hmm, tutaj jeszcze nie jest dobrze podłączone wszystko. E, hmm. A se weźmiemy. Przyda się. Uwierzcie mi, że fajnie się bije takimi rzeczami no już na normalnym, normalne moby. Normalne w sensie takie, które nie mają super dużo H P i w ogóle zabierają ci obrażenia, no właśnie takie duże jak ten mały gnój. Trzy... Ło! Kurna, ale się zlękłem. Jednorożec mnie zaatakował. Aha, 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 no, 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 no. Tyle tylko masz do powiedzenia. Twoja stara lepiej się bije. I to jest kolejny remik. Ym, mimik? Zaraz wam powiem. Proszę bardzo, skryty. Mimik, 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 mimik. Dobrze powiedziałem teraz, mimik. No nie no. Nie. Z dwoma sobie nie dam rady, żeż. Ludzie, litości. Tak, tak, co? No jasne. Niech jeszcze przyjdzie za dziesięć ich. Ja z chęcią się pobiję. O, patrzcie. Ubiłem go.
Yeah, ale to było dziwne. I czemu mi hak wypadł? Co mu w ogóle mi wypadło z tego? A. To... Kurczę, nie mam czasu. Jak widzicie, tutaj nocą się nie wolno oddalać, bo... No właśnie. Bardzo lubią cię atakować takie moby, takie niedobre moby, które wręcz chcą cię zakatrupić, a ja nawet kasy nie odłożyłem. Nie, wiecie co, ja, ja się za bardzo boję tutaj chodzić tak samemu. Kaczor mnie zostawił niestety. E, fuck. Chata. Tak, w samą porę. E, hmm. Jakby to ująć. Jesteśmy teraz w czarnej dupie. Nie będę owijał w bawełnę, bo nie ma czego owijać. Jest teraz super ciężko po zabiciu flesza. To już nie są jakieś przelewki. E, mogę sobie zrobić już w końcu. E, teraz powinno mi to dawać do szybkości. Z tego co wiem, cały bonus, bonus. Colors ammo. E, set bonus. Ale jakiego ammo? Co to? Czy co? Nie, nie zużywam? To mi się zużywa. Zuży nie zużywa mi się chyba w zwykłej broni. Hmm. Czy jest szansa? A, szansa dwadzieścia procent. Um. Aha. Za to tylko trzy? A, to jest do czegoś innego. Critical, a to jest... Aha. Nie no, bardzo fajnie. Mm. Jak widzicie, ekwipunek zapierdolony, tak brzydko mówiąc. E, a więc trzeba go jakoś opróżnić. Ale ja wam chyba tym nie będę zawracał głowy, nie ma co. No niestety dzisiejszy odcinek nie był jakiś super fajny. Widzieliście tylko, jak ja to robię. Może przynajmniej skończę to na waszych oczach, nie wiem. Dobrze by było. Jakaś konstruktywna rzecz. Jak widzicie, żeby bawić się czerwonym proszkiem, już może, można go tak nawet nazwać od razu, bez krępacji, musicie kupić e, narzędzia od e, mechanika, a dokładniej elektryka. O, widzicie? Jak trzymacie jakiś elektryczny przedmiot, to widzicie, gdzie był czerwony proszek rozkładany. No i dobra, moim... Lol. E, tym wykładamy, to jest, wygląda jak e, klucz francuski, a to jak kombinerki i tym zbieramy. Teraz musimy rozłożyć tak kable, by przechodziły przez stone'a, active stone'a, czyli takiego stone'a, który jest aktywny na prąd. Jak widzicie, aktywny i nieaktywny. Mogę się zamknąć w tej ścianie chyba, z tego co pamiętam, ale to mi chyba zabiera H P. Hmm.
Tu właśnie będzie stone. Ops. Bardzo ładnie, tylko... Fuck. Dobra. E, musimy tak zrobić, żeby się nie łączyło z innymi kabelkami przez pomyłkę. A, wybaczcie. Bo jak się będzie łączyło, to po prostu będzie tragedia. E, ten e, proszek może nie działać przez różne rzeczy, nawet jeżeli przechodzi przez drzwi, ale nawet tak dosyć blisko drzwi. Drzwi mogą go zniszczyć lub może on działać na drzwi, oddziaływać. E, to też jest bardzo nieprzyjemna rzecz, bo no po prostu psują wam się mechanizmy. Czasami nie wiadomo przez co. Jak widzicie, może go trochę chaotycznie kładę, ale specjalnie on jest niewidoczny. No weźmy sobie go tutaj. O, widzicie? Tu się na przykład już łączy i ja muszę tutaj na przykład już robić jakieś trochę inne wywijasy. Tylko w ten sposób, by nie dotykał e, drzwi na przykład. E, też doradzam wam sprawdzać to na drzwiach. E, na drzwiach jest taki odstęp, więc mogę ma maksymalnie dotąd to kłaść. Ja to zazwyczaj w ścianach kładę, jak widzicie tutaj ładnie mi to nawet uszło. Musiałem tutaj omijać różne rzeczy. Tu na szczęście nie było drzwi. No mówię wam, to jest troszeczkę ciężkie tak do ogarnięcia na sam początek, ale mówię wam, frajda jest z tym. Jak to wszystko jeszcze działa, no to szacun jeszcze dla was, że udało wam się to wszystko ładnie ogarnąć i jeszcze to się trzyma kupy. Tak? I zaraz wam pokażę, jak to działa. O. I teraz specjalnie to chciałem połączyć obydwa. Teraz bierzemy Active Stone'a. Ja już tutaj mam burdel mega, mega, mega burdel. Musi, musimy go lekko ogarnąć. Zaraz się, zaraz się wypakuję po filmiku. O. Teraz weźmiemy coś nie elektrycznego. No dobra, weźmiemy sobie na miecz, on nic nie zrobi. Jak widzicie, będzie to tak działało, że kiedy będzie na przykład Blood Moon, a teraz w Blood Moon jest gorzej, bo są wilkołaki, e, będę wchodził tutaj, e, przeciągał dźwignię na nieaktywny, raczej, sorry, to jest właśnie aktywny, i będzie robił, e, robił się ten stone przezroczysty, przez co będą potworki wpadać na dół, zamiast przechodzić tutaj. E, że tu będzie jedna warstwa lawy, e, to będą się zabijały, a monety zostaną i drób. A ja sobie będę tam na dole od domu sobie będę po prostu przechodził i zbierał monetki. E, po drugiej stronie jest identycznie. Zaraz wam pokażę.
O, tu mam trochę ciężej dojść, ale zawsze coś. O! E, poczekajcie, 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 poczekajcie. Hm, błagam, powiedzcie, że zrobiłem. Aha. Idzie, idzie tam na dole, widzę, wszystko idzie, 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 idzie. I co? I... I wiem, co się stało. Muszę zrobić taki bajer. Teraz on jest aktywny, tamten jest nieaktywny. Kurna, no. Jak ja tego nie lubię. E, nierównomiernie rozłożyłem czerwony proszek i teraz muszę pomyśleć, jakby to zrobić. E, już wiem. E, tak. Tak. E, tak. Teraz jest aktywny chyba wszędzie. Zaraz sprawdzimy. Mam nadzieję, bo... Kurna, no. E, to jeszcze raz. Teraz musi się udać. Em, tam jest nieaktywny. Czyli... Może zrobimy to in, w inny sposób, bo tak, tak prawdę mówiąc, to ja będę mocno się z tym jebał, jeżeli będę chciał to zrobić własnym sposobem. Więc zrobimy to w taki sposób, że odłączymy tutaj kabelki, podłączymy je tu, pod guzik, włączymy, rozwalimy i połączymy jeszcze raz wszystko. I teraz szybko sprawdzimy, jak to wszystko działa. E, włączony. Jeszcze teraz po drugiej stronie. Tu jest dźwignia na włączony pokazana. I... O! Właśnie. Teraz to już będzie łatwo naprawić. I teraz wchodzimy tutaj. Tu. Włączony. A.
I się naprawiło, proszę bardzo. Włączony. Dźwignia na włączonym. I błagam, niech będzie włączony. I włączony. O, widzicie? To jest bardzo, bardzo chora rzecz. Ja tak tego nie cierpię. Poczekajcie, odłożę coś i napełnimy to jeszcze lawą w tym odcinku. I zobaczycie, że to normalnie fajnie działa, funkcjonuje. E, od razu wam mówię, że czerwony proszek jest drogi i no trzeba się liczyć z tym, że wydatek jest. Tu mamy wiaderko z lawą nawet już. E, tam lawa chyba jest, ale zaraz sprawdzimy. Nie, tam nie ma właśnie lawy. Dobra, wylejmy sobie wiaderko. Dobra, tak na wszelki. Nie wiem, czy to zostanie. E, tak dla pewności. Zostawię tą warstwę. I zejdziemy do kopalni. Wybaczcie, teraz się trochę mylę przez to, że to jest korytarz. Zejdziemy sobie po lawę i mogę wam zaprezentować, jak to działa. Mówię jak Alfons, kurwa. Um, nie, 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 niżej, jeszcze niżej, jeszcze niżej, jeszcze niżej, jeszcze odrobinkę, jeszcze ciupinkę, jeszcze milisekundę. E! Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Znalazłem chyba tą strefę. Super. Przechodzi tam nam ciemna strefa, w której możemy wydropić tamte drugie dusze. Teraz się jej orgnęłem. E, wykorzystamy to na pewno. O, tu mamy lawę, czy nie mamy pewnie nigdzie po drodze. Ach. I co, muszę wchodzić? Dobra. Tu mam chyba lawę już e, zrobioną z generatora obsydianu. Ta. Ale niestety koledzy musieli przyjść, tak? Nie, mo nie mogli poczekać przed drzwiami. Się spytać, czy w ogóle mogą wejść. O Jezu, co ja robię? Dobra. Dobra, uciekamy od tych kolegów, bo koledzy zadają dużego damage'a, a ja jestem zrobiony na ninja, prawdę mówiąc. Czyli szybkość i takie tam buffy. Pierdolnik w ekwipunku taki, że nic nie widać. Aha, aha, aha. To jest, ma, to jest właśnie ładna droga i chciałem tak zrobić po drugiej stronie, ale niestety się nie dało. To też mogę wam zaraz pokazać, jak to działa. Rozlałeś się ładnie? No raczej tak nieładnie się rozlałaś. No świnio! To powinno być jeszcze...
To tam zabierzemy jednakże jedno, żeby to wyglądało estetycznie. <laughs> To się w ogóle nie zmniejszyło. Dobra. Ta lawa to czasami jest nie, niezły bugi są w nią, yy, z nią. Dobra. Teraz sobie uznajmy, że jest Blood Moon. Ja sobie tylko idę na samą górę, żeby mi nie zaginęły pecety. Włączam to. I voila. Jest otwarta bramka. Teraz jak mob wpadnie, będzie się zabijał. A itemy się nie będą paliły. O. Doda. Ja sobie przechodząc tam na dole, będę sobie je zbierał, po prostu sobie przechodząc. Czyli kasa, itemki mobowe, takie tam bajerki. Do domu! E, ty już tam, zmykaj. Ci zaraz, zaraz cię pogonię. E, w międzyczasie to możemy wyłączyć, niby się nic nie stanie. A to jak działa e, te urządzenie? Mając więcej pomniczków, ja wam chyba kiedyś pokazywałem to. Ale dobra, mając więcej pomniczków, e, na przykład królika, postawię sobie później trzy, bo można chyba generować tylko trzy moby naraz tego samego gatunku przez e, ogólnie, ogółem, na całym świecie, przepraszam. E, I jak respi się mm, króliki w Blood Moon i one sobie wpadają tutaj, to wtedy akurat wypada z nich kasa, to taki jakby wyjątek. Chyba jeszcze jest wyjątek z kościakami. Bardzo fajna rzecz. No. E, a więc, dobra, ja będę kończył z naszym Mort Trimmer. Nie wiem. Dziwna nazwa. Myślałem, że się kiedyś inaczej nazywał. A, zmienili to, że teraz oni mają nazwy. Hmm, głupio. Dobra, a więc subskrybujcie, dawajcie okejki i do ulubionych i mam nadzieję, że podobał wam się taki odcinek bardziej mechaniczny niż, nie wiem, ekstremalny z bitwą i tak dalej. No dobra, yo!